Witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 25. A dzisiaj pokażę Wam, jak robić fajne miniaturki lub zdjęcia na swoje potrzeby po prostu w Farming Simulator 25. Jak wiecie, od kilku już farmingów mówi się o tym, że farming powinien wprowadzić tak zwanego screenshot moda, no wiecie, tak jak w ETS-ie. No i pewnie tak będzie się nazywał ten odcinek, rób zdjęcia jak w ETS na przykład, albo coś takiego. No, jeszcze mam koncepcję na tytuł jakiś. No ale dobra, przechodźmy już do tego, co chcę wam dzisiaj pokazać. A mianowicie screenshot mod. Jest taki mod do farminga, czy jakoś tak, screenshot. No będziecie mieli w opisie ogólnie link do tego moda, także co, Alt J wchodzimy w to i teraz możemy sobie tak pauzować grę, możemy sobie środek wiosny, wczesną, późne, zimę, no wiecie, o co chodzi. Możemy też oczywiście sobie jesień wybrać, proszę bardzo. No i tutaj wiadomo, słońce, deszcz, zachmurzenie, grad, no wszystko tak naprawdę. Szkoda, że burzy takiej typowej nie da się wywołać. No ale w sumie gra tego tutaj. Oczywiście czas dnia możemy sobie, ale ja osobiście tutaj, żeby wam pokazać, zrobimy sobie takie zdjęcie. Ale oczywiście możemy też latać kamerą. Tutaj Q sobie latamy, E się obniżamy. Teraz tak, tym sobie sterujemy i można też oczywiście W się przybliżać. Tu można, o, tak. Kółkiem sobie fowa kręcimy. Tu tak. Skrzywiłem się, no nie wiem, takie jakieś zdjęcie na przykład, coś takiego. I sobie capture. I mamy zrobione. Dalej, jeśli chodzi o obracanie, to robimy to, już wam pokazuję, Z i C. Także robimy sobie teraz bardziej na prosto, nie wiem, na przykład o, coś takiego. Albo sobie o, obrócimy delikatnie tylko. I sobie capture. Możemy oczywiście sobie dostosować o, coś takiego. I teraz jeśli wyjdziemy, to mamy cały czas, co najważniejsze, to jest fajne i działa tak jak w ETS-ie, że nie musimy, że jakby nie przestawia nam to pór roku. Więc to jest akurat, uważam, fajne. Oczywiście, tak jak powtarzam dalej, Alt J jeszcze raz wejdziemy. Tutaj możemy sobie zmieniać godziny.
I pauzować grę. To są wszystkie opcje, ale opcji jest jeszcze więcej, jak przejdziemy do maszyn. No i dobra, teraz lecimy z fotografowaniem pojazdów. A jeśli Wam spodobał się ten odcinek, to możecie oczywiście zasubskrybować kanał, zostawić łapeczkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszego nagrywania. Także co? Żeby tutaj poprawnie zrobić zdjęcie, to ja polecam Wam wsiąść do ciągnika, auta, bynajmniej czegokolwiek, co chcecie sfotografować. Alt J oczywiście. I tutaj dzięki temu możecie sobie startować i macie kąt lepszy. I teraz tak, sobie zmienimy godzinę na przykład na 20 i patrzcie. Tutaj możecie tak, czyli macie osobę we wnętrzu. Dobra, na razie zmienię sobie godzinę, żeby to wszystko było lepiej widać. Możecie mieć osobę w ciągniku albo jej nie mieć. Ja oczywiście wybiorę, żeby była. Mogą być... Teraz sobie podkręcimy godzinę. Mogą być światła ostrzegawcze, mogą być zwykłe podstawowe światła, mogą być długie tak zwane. Zobaczcie, jak długo świecą. Także mogą być różne światła. Ja załóżmy, że wybiorę długie, przednie i oczywiście tylne. Także naprawdę jeszcze godzinę może podkręcimy. Ta 20, tak mówiąc szczerze, to wygląda jakoś najciemniej. A sobie jeszcze tak. I załóżmy oprócz tego przekręcimy sobie tak, żeby nie było standardowo, coś takiego. I teraz sobie weźmiemy godzinę, to sobie użyję pod miniaturkę, żeby tak było. O. Tylko to sobie zrobimy od tej strony. Ale no mówię, takie funkcje tutaj obsługuje ten mod. Sobie zrobimy coś takiego. Te światła jeszcze powłączamy, bo teraz to źle wygląda.
No i teraz to wygląda świetnie. O, tutaj sobie scrollem oczywiście, tak jak w poprzednich momentach. Coś takiego. No i to będzie moja miniaturka. Capture. Mam nadzieję, że to się zapisuje. Zaraz Wam powiem dokładnie, czy to rzeczywiście się zapisuje w pamięci. Już sobie sprawdzam, czy te wszystkie zrzuty się zapisują i czy one zapisują się tak jak każdy normalny zrzut ekranu z farminga, a mianowicie już sobie sprawdzam. Tutaj mamy, a widzicie, taka ciekawostka, tych zrzutów trzeba sobie poszukać, bo ich tutaj nie mam. To jest ciekawe. Pewnie tylko w folderze jakimś się to zapisuje. Zaraz zobaczę. Jeśli chodzi o te screeny, to musicie ich po prostu szukać w folderze właśnie z dokumenty My Games i tam macie Farming Simulator 25, dalej po prostu screenshots, bo nigdzie indziej mi po prostu nie pokazuje tych zdjęć. Nie wiem dlaczego, ale tak może to jest tylko u mnie, ale taka porada właśnie do Was, że właśnie te zdjęcia pojawiają się tylko w tym folderze. Jeśli chodzi o ten odcinek, byłoby to na tyle. Osobiście mi ten screenshot mode nie jest najbardziej potrzebny, ja go testuję bardziej pod Was. Jeśli Wam się spodobał, to oczywiście możecie wypowiedzieć w komentarzu, jak Wam się ten modyfikacja spodobała. A ja osobiście Easy Development Control to jest wszystko, co potrzebuję. Tutaj mam kąt, który sobie ustawiam. Ja zawsze robię miniaturkę w taki sposób. Mam coś takiego. Chudy scroll lockiem wyłączam, nie pauzuję gry. Teraz sobie F12 zmieniam. Załóżmy na 40, tu jakoś się ustawiam. Mogę jeszcze włączyć tryb latania jakoś i się ustawiam po prostu dobrze. I tak wyglądają moje miniaturki. Mniej więcej coś takiego robię. Także tyle. Oczywiście ten samo przestawianie kątów jest fajne, więc może kiedyś będę coś eksperymentował z tym trybem, ale możecie oczywiście wypowiedzieć się w komentarzu. To był bardziej test tej modyfikacji. Także co, ja Wam dziękuję za oglądanie do końca. Widzimy się w kolejnych. Cześć!